Are you ready for the? Huh? Are you ready for the comeback? You know we don't want that. Let me see them hands up all the way front back. Yeah, this the comeback. Are you ready for the comeback?
Polska Liga Żeglarska przenosi się do Gdyni. osiemnaście najlepszych klubowych załóg w Polsce zmierzy się ze sobą w drugiej rundzie Ekstraklasy. Stawka? Cenne punkty rankingowe, tak ważne na koniec sezonu w klasyfikacji klubowych Mistrzostw Polski, rozgrywanych już po raz jedenasty w historii. Druga runda w Gdyni to kluczowy moment sezonu, w którym poznamy, które załogi będą walczyć o medale, a które będą broniły się przed spadkiem. Już przed startem druga runda zapowiadała wiele emocji. Do Jacht Klubu Polskiego Szczecin powróciła srebrna medalistka Igrzysk Olimpijskich w Tokio Agnieszka Skrzypulec-Szota, a Yacht Club Gdańsk zasilili Dominik Buksak i Adam Głogowski, czyli członkowie kadry narodowej w olimpijskiej klasie forty-niner. Ster w załodze Nowego Sztynortu ponownie objął Krzysztof Małecki, co dawało Mazurom nadzieję na wydostanie się z dolnej części tabeli. Flotę dla zawodników zapewnia organizator i są to nowoczesne jednakowe jachty R S dwadzieścia jeden, którymi załogi dodatkowo wymieniają się pomiędzy wyścigami. W ten sposób w rywalizacji liczą się tylko umiejętności i taktyka, a nie sprzęt i wysokość budżetu. Trasę regat z klasycznym startem pod wiatr, dwoma okrążeniami oraz metą z wiatrem ustawiono jak zawsze maksymalnie blisko brzegu, naprzeciwko gdyńskiego bulwaru nadmorskiego. Innowacją jest bramka zamiast jednego ogólnego znaku i automatyczne, zdalnie sterowane boje. Słoneczna Gdynia stała się kolejną w tym sezonie areną zmagań najlepszych żeglarzy w Polsce.
Niektórzy lecą w kosmos, inni przyjeżdżają do Gdyni na drugą rundę Ekstraklasy. osiemnaście najlepszych polskich zespołów będzie ścigać się tutaj, blisko brzegu i walczyć o punkty do rankingu.
Pierwszego dnia regat załogom towarzyszył porywisty wiatr, który często zmieniał swój kierunek. W takich warunkach największym wyzwaniem było zachowanie koncentracji i zajmowanie równych miejsc w poszczególnych wyścigach. Od samego początku równo żeglowała ekipa Nowy Sztynort Osada Wolności Giżycka Grupa Regatowa, która po zmianach w załodze i powrocie na ster Krzysztofa Małeckiego złapała wiatr w żagle.
Pierwszy wyścig, więcej wiatru niż się spodziewaliśmy. Bardzo kopiaście, bardzo szkwaliście. Podsumowanie naszego wyścigu to jest kiepski start i atak od początku do końca. Wyjechaliśmy z drugiej linii, jechaliśmy po swoje, korzystaliśmy z każdej zmiany, wybraliśmy pustą bramkę i z każdym metrem nadrabialiśmy. Zobaczymy, co będzie dalej.
Każdy, nawet najmniejszy błąd w tak zmiennym wietrze kosztował bardzo wiele. Doświadczona załoga Yacht Club Gdańsk z olimpijczykiem z Paryża Dominikiem Buksakiem za sterem uniknęła wpadek i rozpoczęła dzień od cennego zwycięstwa w pierwszym wyścigu.
Mega ciężki wyścig, dużo wiatru, bardzo porywisty, zmiany z każdej strony. Flota no mega równo i ciężko było wszystkich upilnować, ale całe szczęście udało nam się konsekwentnie żeglować bardzo przytomnie i prowadziliśmy ten wyścig od początku do końca.
Szkwalisty wiatr dawał się we znaki wszystkim załogom. H R M Racing żeglował bardzo nierówno, wysokie miejsca w poszczególnych wyścigach przeplatał z finiszami na ostatnich pozycjach, ale gdy nadarzała się okazja do wygranej, to potrafił ją wykorzystać.
No dobra, generalnie całkiem fajny start, e, wysoko wyjechaliśmy, nie wyglądało to tak super. Duża zmiana z prawej strony, która później odpuściła. Mocno, mocno byliśmy z lewej strony, już tam nic nie zostało po tym starcie tak naprawdę. I od połowy pierwszej halsówki, jak już wjechaliśmy na górę pierwsi, to dalej to dowieźliśmy i w sumie tylko kontrolowaliśmy grupę.
Tymczasem A Z S W A T Warszawa po słabym rozpoczęciu regat znalazł swoją drogę na szczyt i zwyciężył w kolejnym wyścigu. Dowiezienie pierwszego miejsca do mety w tak wymagających warunkach było wyjątkowo satysfakcjonujące.
Był to bardzo trudny wyścig teraz, ale na szczęście udało nam się go wygrać. Tak naprawdę całe zmagania sprowadziły się do jednej rufy na samym końcu i dosłownie o czubek paznokcia udało nam się wygrać.
Gdynia to akwen niespodzianka i nawet zamykające tabelę zespoły były w stanie ścigać się o pierwsze miejsca. Dzięki walce do końca i uważnemu żeglowaniu jedynkę zanotował Fingo Capital U K S Żeglarz Wrocław.
Wyścig odbywał się w bardzo zmiennych warunkach i od startu, który powiedzmy był delikatnie mówiąc średni, stopniowo, krok po kroku drapaliśmy się do czołówki, aż na ostatnim pełnym, robiąc taki manewr rufę, odjeżdżając od łódki, która prowadzi wyścig, dojeżdżając do wiatru, złapaliśmy bardzo duży szkwał i na ostatnich metrach wyprzedziliśmy załogę ze Szczecina.
A na domowym akwenie z wyścigu na wyścig coraz lepiej odnajdywał się Yacht Klub Polski Gdynia prowadzony przez pięciokrotnego klubowego mistrza Polski w żeglarstwie Rafała Sawickiego, co pozwoliło na awans do czołowej piątki.
Gdynia e, niczym nas nowym nie zaskakuje. E, co roku powtarzamy to samo, jest nieprzewidywalna. Zmiany z każdej strony po trzydzieści czterdzieści stopni to takie mm, nieoczywiste. Liczy się cierpliwość i no, walka o każdy metr tak naprawdę, bo tutaj będą jak zawsze decydowały pojedyncze punkty, będą gorsze, lepsze wyścigi, ale generalnie na razie do przodu, dobry mamy początek regat, więc e, walczymy dalej.
Tabela wyników uległa obróceniu. Prowadził Sztynort, a w czołówce regat znalazła się także Sport Vita Ski and Sail oraz Yacht Club Polski Lublin.
Trzy załogi z dolnej połowy tabeli świetnie odnalazły się na chimerycznym akwenie w Gdyni i wyprzedziły takie kluby jak Pogoń Szczecin, H R M Racing czy obrońców tytułu z Yacht Klubu Sopot, którzy praktycznie stracili szansę na ponowną wygraną. Do sensacji doprowadziła natomiast załoga Rockstars Racing. Zwycięzcy inauguracyjnej rundy w Sopocie po pierwszym dniu w Gdyni zajmowali ostatnie osiemnaste miejsce. Czas poznać kolejne załogi Ekstraklasy. Yacht Klub Polski Szczecin ponownie wzmocniła srebrna medalistka Igrzysk Olimpijskich w Tokio Agnieszka Skrzypulec. Oddziałem Legii Warszawa w żeglarskiej Ekstraklasie dowodzi Kuba Pawluk. W składzie Yacht Klubu Polskiego Lublin żegluje olimpijka z Tokio Magda Kwaśna i doświadczony sternik Tymon Sadowski. Rockstars Racing po wygranej w Sopocie chcą udowodnić, że należą do czołówki żeglarskiej Ekstraklasy. A młoda załoga A Z S-u W A T Warszawa potrafi żeglować bardzo szybko i kąsić dużo bardziej doświadczone ekipy. Drugiego dnia drugiej rundy w Gdyni wiatr rozhulał się na dobre.
Zaczynamy drugi dzień w Gdyni, jesteśmy na Ekstraklasie. Dzisiejsze warunki zapowiadają się jeszcze trudniejsze niż wczoraj. Mamy bardziej porywisty wiatr i jest go po prostu więcej. Wczorajszy dzień skończyliśmy na drugiej pozycji. Dzisiaj mocno trzymamy kciuki za, za nas i za wszystkich przeciwników. Do boju.
Już od początku rywalizacji ze względów bezpieczeństwa załogi ścigały się ze sobą na zmniejszonych żaglach, a silne porywy pozwalały na bardzo szybkie żeglowanie z wiatrem.
Jesteśmy po pierwszym wyścigu drugie, drugiego dnia. Prawdziwy roller coaster, można powiedzieć, bo co zmiana, cały układ się zmienia. Nasze miejsca również się zmieniały. Na szczęście udało nam się skończyć na drugim dobrym miejscu. Jesteśmy zadowoleni.
Onboard, czyli Beniaminek z pierwszej ligi pod wodzą Szymona Jabłkowskiego radził sobie w Gdyni bardzo dobrze, efektywnie wykorzystując zmiany wiatru.
Dobrze zaczęliśmy drugi dzień. Trzecie miejsce w tym wyścigu pomimo fatalnego startu. Prawa strona na pierwszej halsówce bardzo ładnie nam pojechała. No i oba pełne tak naprawdę bronienie miejsca. Dowieźliśmy trzecie i jesteśmy bardzo zadowoleni.
Wzmagający się wiatr stanowił coraz większe wyzwanie. W tych warunkach Yacht Klub Polski Lublin walczył o utrzymanie pozycji z pierwszego dnia.
Kolejne wyścigi przed nami. Dzisiaj Gdynia y, oferuje nam <laughs> bardzo silny wiatr, dalej porywisty, dalej zmienny. Wiemy, że na każdym etapie trasy trzeba być bardzo czujnym i mieć oczy dookoła głowy. Mam wrażenie, że żeglujemy bardzo stabilnie, co nas cieszy. Oprócz y, oczywiście tego, że walczymy z rywalami, nie, niekiedy walczymy trochę ze sobą, bo jednak warunki są bardzo trudne.
Ostatnie wyścigi ze względów bezpieczeństwa odbywały się także bez użycia genakerów. Coraz lepiej odnajdywał się Yacht Klub Polski Szczecin z Agnieszką Skrzypulec-Szotą za sterem.
Dzisiaj mamy męskie żeglarskie warunki. Tak naprawdę wyścig pływaliśmy bez genakerów. W naszej załodze podjęliśmy decyzję, że będziemy wszystko upraszczać. Mieliśmy super start o czasie, skupiliśmy się na prowadzeniu łódki, na pracy żaglami. To przełożyło się na bardzo dobrą prędkość i dzięki temu już na górnym znaku mieliśmy dość dużą swobodę, którą dowieźliśmy aż do mety.
W szczytowym momencie wiatr osiągał prędkość aż sześćdziesięciu pięciu kilometrów na godzinę, co zmusiło komisję sędziowską do przerwania rywalizacji i oczekiwania na brzegu.
Dzisiaj jesteśmy na razie na szóstym, warunki są bardzo trudne, wieje bardzo mocny wiatr, jest sporo mocnych zespołów, które miały nas prawo wyprzedzić w takich warunkach, ale i tak jesteśmy bardzo zadowoleni z dotychczasowego wyniku.
Po dwudziestu dwóch wyścigach ekipa Piotra Kotwickiego zajmowała dziesiąte miejsce, które umacniało jej pozycję w górnej połowie klasyfikacji sezonu.
Idzie nam dobrze, plasujemy się w połowie stawki, jesteśmy zadowoleni, będziemy walczyć do końca.
Podmuchy z minuty na minutę jedynie się wzmagały, co uniemożliwiało powrót na akwen i przeprowadzenie wyścigów finałowych.
Wyścigi zostały na razie wstrzymane ze względu na zbyt silny wiatr, tak mniej więcej około trzydziestu pięciu do trzydziestu ośmiu węzłów. Szkody sprzętowe, które się już zaczęły mocno pojawiać, mimo że pływamy bez, bez genakerów, wyścigi zostały wstrzymane.
Finałowego dnia nie odbył się już żaden wyścig. Ostatecznie to Yacht Club Gdańsk z Dominikiem Buksakiem wykorzystał swoją szansę i sięgnął po wygraną w Gdyni. Na remisie punktowym drugie miejsce zajął Nowy Sztynort, a brązowe medale zawisły na szyjach załogi Rafała Sawickiego. Zawiedli Yacht Club Sopot i Rockstars Racing, których próżno szukać w górnej połowie tabeli. Pogoń Szczecin po raz drugi w tym sezonie kończy rundę w czołowej piątce.
Kończymy na piątym miejscu, jesteśmy zadowoleni z naszego pływania. E, Niestety nie ustrzegliśmy się trzech błędów, które e, ściągnęły nas troszeczkę w dół tabeli, ale generalnie jesteśmy zadowoleni i szczęśliwi wracamy do domu. Pozdro!
Tymczasem jak Feniks z popiołów odrodziła się załoga Yacht Klubu Polskiego Lublin, która rywalizację w Gdyni kończy tuż za podium.
Jesteśmy bardzo zadowoleni z naszego wyniku. Skończyliśmy na czwartym miejscu. E, szkoda, że dzisiaj nie dokończyliśmy pełnego formatu regat, ponieważ no, warunki wiatrowe były za silne, natomiast my się całkiem dobrze odnajdujemy w silnym wietrze. Jazda na genakerze dzisiaj to była czysta przyjemność. Także czekamy na więcej.
A doświadczona ekipa Jacht Klubu Polskiego Gdynia zdobywa brązowe medale na domowym akwenie.
Kończymy drugą rundę Ekstraklasy w Gdyni na trzecim miejscu. Mały progres w, w porównaniu do pierwszej rundy w Sopocie, gdzie byliśmy czwarci. W długiej fali daje nam to przy korzystnych innych wynikach drugie miejsce. Widzimy się w Pucku za dwa miesiące.
Rotacje w składzie i powrót na ster Krzysztofa Małeckiego przyniosły efekt. Sztynort o włos zajmuje drugie miejsce.
Kończymy regatę na drugim miejscu. Jesteśmy po dwóch ciężkich dniach. Rozegraliśmy dużo wyścigów. Dzisiaj warunki były jeszcze cięższe niż wczoraj. Dużo wiatru, dużo kopów. Mieliśmy dużo do roboty, ale nam się udało ugasić wszystkie pożary. Regaty kończymy w świetny sposób, ex aequo z pierwszym miejscem. Także nic, tylko się cieszyć. Jeszcze dwie rundy.
Yacht Club Gdańsk udowodnił, że kombinacja świetnego sternika z fenomenalnie zgraną załogą to przepis na sukces.
Druga runda Ekstraklasy za nami. E, warunki w Gdyni były bardzo trudne. Porywisty, zmienny wiatr od brzegu pierwszego dnia mocno przetasował stawkę. Na szczęście udało nam się tą sinusoidę wynikową jak najbardziej spłaszczyć. E, do drugiego dnia przy-, przystąpiliśmy z czwartej pozycji i przy tym silniejszym wietrze stopniowo odrabialiśmy straty do podium. I kończymy regaty na pierwszym miejscu, z czego bardzo się cieszymy. Dzisiejsze wymagające warunki, e, dały nam duże pole do popisu i kończymy regaty z jedynką. Jesteśmy szczęśliwi.
Na półmetku sezonu Yacht Club Gdańsk objął prowadzenie, a drugie miejsce zajmuje Yacht Klub Polski Gdynia. Na świetnej pozycji do walki o medale są także H R M Racing i Pogoń Szczecin, które mają sześć punktów przewagi nad resztą stawki, a do liderów tracą niewiele. Coraz gorzej wygląda sytuacja K S Iskry A M W Gdynia, natomiast do ciężkiej pracy muszą wziąć się Legia Warszawa, Żeglarz Wrocław i Sztorm Grupa. Gdynia jak co roku wywróciła tabelę do góry nogami i spowodowała wiele niespodzianek. Walka o końcowe miejsca na pewno będzie trwała do ostatnich wyścigów finałowej rundy w Szczecinie, a wcześniej załogi Ekstraklasy spotkają się ze sobą pod koniec sierpnia na trzeciej rundzie w Pucku. Z kolei w Gdyni w dniach piątego szóstego lipca zobaczymy jeszcze zmagania pierwszej ligi oraz w dniach siódmego dziewiątego lipca Ligi Młodzieżowej. W magazynie Polskiej Ligi Żeglarskiej to już wszystko na dzisiaj. Do zobaczenia w Gdyni.